Czy nie zastanawialiście się nigdy nad tematem, jak zrobić idealne naleśniki? Okazuje się, że w ogóle Francuzi mają na to patent. Sekretem po prostu jest zmiana składnika podczas robienia tych naleśników. Cienkie, delikatne i elastyczne, które łatwo można składać lub zamieniać w krokiety. I dlatego chciałbym Wam teraz podać taki przepis prosto z paryskiej cukierni. Sekretem perfekcyjnych naleśników jest zamiana oleju na roztopione masło. I dzięki temu naleśniki będą najlepsze na świecie. Specjalnie nie daję tutaj <clears throat> wypisanych składników, tylko Wam o nich powiem, bo jak dam, to ktoś nie będzie w ogóle słuchał tego filmu, a doskonale wiem, ile czasu potrzeba, żeby film przygotować, więc nie idźmy na łatwiznę. Naleśniki to chyba tak naprawdę uniwersalne danie, świetnie pasują na śniadanie, sprawdzają się na wytrawny obiad, bo mogą być tak samo z mięsem mielonym. Stanowią również pożywną kolację, a także świetną przekąskę podczas spotkań w większym gronie. I ten przepis na naleśniki wydaje się naprawdę banalny, ale czasem nasze cienkie placuszki wychodzą sztywne, pękają, kiedy chcemy je na przykład złożyć. No i powstaje pytanie, jak <clears throat> tego uniknąć. Francuzi mówią, że naleśniki to po prostu crepes, czyli francuskie naleśniki, które uchodzą za najlepsze na świecie. Co będziemy do przygotowania ich potrzebowali? Jedną pełną szklankę mąki pszennej, najlepiej jakiegoś niskiego typu. Wszystkie poniżej oczywiście typu 500. 3 średnie jaja, około 50 g rozpuszczonego masła, szklankę mleka, 120 ml wody gazowanej, szczyptę soli, pastę, łyżeczkę, taką płaską łyżeczkę cukru waniliowego. No i zaczynamy, czyli najpierw przygotowujemy patelnię, na niej rozpuszczamy masło, nie doprowadzamy jednak do zagotowania tego masła, następnie przelewamy to masło do szklanki. Masło, które pozostanie na powierzchni patelni, doskonale sprawdzi się podczas smażenia. Do miski wlewamy mleko, wodę i wbijamy jajka. Następnie łączymy całość mikserem, dodajemy przesianą mąkę, sól oraz cukier. Jeżeli oczywiście używamy i ponownie, to możemy wszystko wymieszać. Na koniec wlewamy roztopione masło, miksujemy i odstawiamy na kilka minut, tak by gluten zawarty w mące spęczniał. No i dzięki temu naleśniki nie będą się rwać. Wcześniej natłuszczoną patelnię rozgrzewamy i za pomocą chochelki nakładamy porcję ciasta na naleśniki. I najczęściej nie ma potrzeby przewracania ich na drugą stronę. Jeśli jednak uznamy, że jest to konieczne, no to musimy postarać się zrobić to bardzo ostrożnie. No i tak przygotowane naleśniki smakują naprawdę wybornie z każdym dodatkiem. Szczególnie polecam tutaj maliny, bitą śmietanę lub mogą być po prostu zwyczajnie posypane cukrem pudrem. Spróbujcie, a nie pożałujecie.